Dziękuję, dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Otóż, proszę Państwa, jesteśmy tutaj, ponieważ głęboko w to wierzę. Wszyscy, wszyscy marzymy o Polsce wolnej, praworządnej, Polsce szanującej godność drugiego człowieka. Polsce, która będzie rozwijała się gospodarczo, dogonia, doganiała Zachód i przeganiała Zachód. Polsce, dokładnie tak jak pan mówi, Polsce silnej. I szanowni państwo, podczas naszych ośmiu lat rządów, mimo wielu problemów, tak zaczynało być. Nawet gazety brytyjskie pisały, że jak tak dalej pójdzie, to Polska nas dogoni. Więc proszę państwa, za każdym razem, kiedy pojawia się ambitna Polska, odtwarzają się pewne schematy historyczne. Według łacińskiej zasady historia lubi się powtarzać. I proszę państwa, wtedy zewnętrzne mocarstwa znajdują w Polsce swoich Polaków wśród największych zdrajców i łajdaków, którzy mają jedno zadanie: stłumić, zgasić ambicje Polski, ambicje naszego państwa. Tak było, proszę państwa, w drugiej połowie siedemnastego wieku z słynnym Hieronimem Radziejowskim. Jeszcze tylko, proszę państwa, brakowało, żeby sobie biało-czerwonego serduszka przykleił, jakby naklejki takie były, proszę państwa. W osiemnastym wieku, w dziewiętnastym wieku pełno takich zdrajców można znaleźć i dokładnie tak samo było, szanowni państwo, w dwudziestym pierwszym wieku. Za czasów naszych rządów, jestem o tym głęboko przekonany, Tusk dogadał się z Niemcami na takiej oto zasadzie. Otóż, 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 proszę państwa, dogadał się na takiej oto zasadzie. To znaczy, wy pomożecie mi wrócić do władzy za pomocą waszych narzędzi, narzędzi, narzędzi przemocy, o których zaraz jeszcze powiem, a ja w zamian za to zatrzymam inwestycje rozwojowe, wszystkie te, które wam zagrażają, i dodatkowo raz na zawsze załatwię obóz, który reprezentuje ambicje naszego państwa. Jestem przekonany, że była taka umowa. I proszę państwa, jeżeli ktoś ma co do tego wątpliwości, to wystarczy spojrzeć na fakty. Fakty są, proszę państwa, a fakty w tej sprawie są takie. Zobaczcie, inwestycje rozwojowe, proszę bardzo. Centralny Port Komunikacyjny w tej najbardziej ambitnej wersji powstrzymany, porty powstrzymane, rozbudowa portów, Odra powstrzymana. Proszę państwa, to jest tak. Atom, to jest wszystko tak. Wszystko, co zagrażało niemieckim interesom, powstrzymane. Zrzeczenie się już reparacji czy odszkodowania, proszę bardzo. I przystąpiono, i proszę państwa, na, na bazie takiego układu, na bazie takiej gleby nie może powstać nic dobrego. I powstała, proszę państwa, coś, powstała doktryna, doktryna Klausa Bachmanna. To znaczy niemieckiego publicysty, który powiedział, teraz będzie czas, jak Tusk doszedł do władzy, rozprawić się z opozycją i tutaj zacytuję, metodami policyjnymi, metodami policyjnymi.
I proszę Państwa, oni od razu przystępują, zobaczcie Państwo, przystępują do akcji. Zobaczcie tych ludzi. Całkiem niedawno mieli napisane niemalże na czole konstytucja. A co dzisiaj zrobili z tą konstytucją? Zrobili z niej brudną ścierkę, dlatego że wyżej postawili uchwałę od polskiej ustawy zasadniczej. Proszę Państwa, wcześniej, proszę Państwa, wcześniej, Państwo pamiętacie, chodzili tutaj, robili wielkie marsze i mówili o czym? Mówili, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, decyzje Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i nie ma co z nimi dyskutować. A jak doszli do władzy, to co? To co? Okazało się, że komunikat prasowy jest wyżej niż decyzje Trybunału Konstytucyjnego. I też pozwólcie Państwo, że zacytuję z komunikatu Ministerstwa Kultury, który powiedział, że nie będzie, nie będzie szanował decyzji Trybunału Konstytucyjnego, bo co? Bo nie spełnia kryterium doniosłości. Więc wprowadzono, wprowadzono, proszę Państwa, nowe źródło prawa, to znaczy kryterium, kryterium doniosłości. Proszę Państwa, przez osiem lat naszych rządów, ja w Parlamencie Europejskim niemal każdego dnia słyszałem, że my rzekomo, jako politycy, wpływamy na sędziów. Wpływamy na sędziów. Politycy twierdzili, nie mają prawa wpływać na sędziów. Proszę Państwa, tak było za czasów naszych rządów, w ich oczywiście narracji. Twierdzili, że tego nie wolno robić i oni to powstrzymają. Po czym jak doszli do władzy, to co zrobili? Ostatnio widzieliście Państwo w K R S-ie, wysłali na polskich sędziów policję z bronią, wyważając im szafy. Więc proszę Państwa, więc proszę Państwa, a jeszcze dodatkowy kontekst tej sprawy jest następujący. I wszyscy powinni na to zwrócić uwagę. Wobec polskich sędziów można było użyć broni, a wobec nachodźców na polskiej granicy to już nie wolno było używać broni. To już trzeba karać polskich żołnierzy. Polski żołnierz nie może używać broni, żeby bronić polskiej granicy, a może, żeby atakować polskich sędziów, patriotów, których jedynym problemem było to, że uważali, że polska konstytucja jest wyżej niż prawo europejskie, co zresztą wynika wprost z ustawy zasadniczej.
Dość bezprawia!
Wie...
Dość bezprawia! Dość bezprawia! Dość bezprawia! Dość bezprawia!
Proszę Państwa, proszę Państwa, Państwo wiecie, Państwo wiecie, że oni, proszę Państwa, buzię, buzię sobie całą obklejali, że oni walczą o wolność. Tutaj też robili wielkie manifestacje. Wolność kocham i rozumiem. Ile razy oni tutaj śpiewali razem te piosenki z tymi swoimi ogłupiałymi celebrytami. I proszę Państwa, no i co? I co? I jak, proszę Państwa, doszli do władzy, to Państwo sami możecie zobaczyć, no nie ma wolności bez prawa do manifestacji. Pamiętacie Państwo, jak tu niedaleko potraktowali polskich rolników, którzy walczyli Którzy walczyli, którzy walczyli, którzy walczyli o naszą przyszłość, o przyszłość naszych dzieci, o zdrową żywność. Proszę Państwa, jak potraktowali? Zaatakowali człowieka, którego jedynym, jed, jedyną wadą w cudzysłowie było to, że trzymał biało-czerwoną flagę. Pewnie nie byłby zaatakowany, gdyby niemiecką trzymał, to wiecie Państwo. To. Więc, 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 więc proszę Państwa, więc a propos tej wolności, a propos tej wolności, doszli do władzy, doszli do władzy i zgniatają wolność. Zgniatają wolność medialną. Pan prezes celnie, celnie zauważył, zwrócił uwagę na to, jak potraktowali media, żeby zamknąć obieg, żeby ludzie nie mieli prawa do informacji. Proszę Państwa, tak, czyli tak, nie ma wolności bez prawa do manifestacji, ale dodatkowo, proszę Państwa, ledwo co doszli w imię tej wolności do władzy i co? I przygotowali ustawę o tak zwanej mowie nienawiści. I teraz do więzienia będą wsadzać tych, z którymi, z którzy się z nimi nie zgadzają. To jest, proszę Państwa, ta ich wolność. Więc, szanowni Państwo, więc my mamy dzisiaj oto taką sytuację, że to była tylko kwestia czasu, że oni po prostu zachowują się jak gangsterzy. Oni każdego dnia na nowo łamią prawo, jak zorganizowana grupa przestępcza i to była tylko kwestia czasu. Oni są uzależnieni od tego, żeby stosować coraz więcej bezprawia. I to była tylko, proszę Państwa, kwestia czasu, to była tylko kwestia czasu, aż posuną się dalej, aż przekroczą kolejną granicę. I proszę Państwa, i przekroczyli tą kolejną granicę. W sprawie, w głównej sprawie, w której my się dzisiaj tutaj spotykamy. Szanowni Państwo, to jest tak i kontekst do tej sprawy trzeba również narysować. Mianowicie to jest tak, wspominał już o tym pan prezes, ale ja jeszcze Państwu jeszcze dodam kilka rzeczy. Mianowicie to jest tak, oni po to siłowo przejęli prokuraturę, nie tylko żeby realizować doktrynę Klausa Bauchmana, o której przed chwilą mówiłem, czyli policyjnymi metodami rozprawić się z opozycją, czyli z demokracją tak naprawdę w Polsce, ale przede wszystkim, żeby poskręcać gangsterskie sprawy swoich kumpli. Bo wiecie Państwo, skręcili sprawę tak, skręcili, skręcili już sprawę Grodzkiego. Proszę Państwa, dwieście pięćdziesiąt osób, dwieście pięćdziesiąt osób zeznało o jego korzyściach majątkowych. To jest, proszę Państwa, absolutny rekord w Europie. Niech ktoś mi poda drugą taką sprawę w Europie polityka. To on, proszę Państwa, on przegonił y, słynną europosłankę z, z Grecji. Więc, więc, więc proszę Państwa, i to jest tak, to wspomniana afera śmieciowa, skręcana afera fakturowa, proszę Państwa, wracają przestępstwa vatowskie, już ledwo doszli do władzy, już zaczyna brakować pieniędzy, ruscy agenci im uciekają, a gdzie oni kierują siłę polskiego państwa, która nie może być tam, gdzie powinna być? Gdzie kierują, proszę Państwa? Na księdza, proszę Państwa, na księdza Michała, który przecież ma tak wspaniałą, proszę Państwa, kartę, który tylu młodych ludzi wyciągnął, bo to jest jeden, jeden z tych duchownych, który potrafił skutecznie trafiać do młodych ludzi. On dlatego tak bardzo ich denerwuje. Tworząc, tworząc, tworząc portal, tworząc radio w nowym systemie cyfrowym, możecie Państwo zobaczyć, które docierało do dziesiątków tysięcy młodych ludzi, wyciągając ich ze zła. I jest, proszę Państwa, coś w tym takiego, że oni, że to zło tak mocno atakuje księdza Michała. Widocznie jest w nim coś tak dobrego, Dlatego oni chcą go zniszczyć. Dlatego oni chcą go zniszczyć. Więc, proszę Państwa, więc, więc proszę Państwa, i to jest tak, atakują księdza Michała. I to jest tak, tych wszystkich swoich gangsterów wypuszczali, poskręcali im sprawy, a księdza Michała, księdza Michała do aresztu w sposób upokarzający torturują za to, że rzekomo mu zarzucają, że miał zły statut swojej fundacji. Przecież wokół tego jest tworzona, proszę Państwa, cała ta sprawa. Oni nie potrafią mu udowodnić, że on wziął coś dla siebie, bo nie ma takiej możliwości, proszę Państwa. On budował wspaniały ośrodek. Każdy z Państwa może zobaczyć, on stoi. Przecież nikomu nie został ukradziony, państwowy. Proszę Państwa, i co? I proszę Państwa, już pewnie czekają, jestem przekonany, że to jest atrakcyjny teren na Wilanowie i już czekają pewnie deweloperzy, żeby to dzieło księdzu Michałowi odebrać. O to w tej, proszę Państwa, pewnie o to w, w tej całej sprawie chodzi. Więc, więc, więc proszę Państwa, więc proszę Państwa, nie mówiąc już o tym, jak traktują, proszę Państwa, nie mówiąc już o tym, jak traktują kobiety. Żeby święty sakrament zmuszać, żeby święty sakrament jedna z tych kobiet musiała przyjmować w schowku na miotły. Proszę Państwa, to jest, proszę Państwa, coś niebywałego. Więc, więc, szanowni Państwo, my jesteśmy dzisiaj w takiej oto sytuacji, że Tusk z całą tą swoją ekipą z trzynastego grudnia stworzyli Polski, stworzyli z Polski kompletne państwo bezprawia. To już prawo, proszę Państwa, nie obowiązuje. Trzecia Rzeczpospolita, jak wszyscy wiemy, nigdy nie była idealnym pod tym względem państwem. Ale to, co w tej chwili, ten nowy ustrój, który w tej chwili tworzy Tusk, gdzie po raz pierwszy systemowo, systemowo chcę to podkreślić, siła i wola polityczna jest ponad prawem stanowionym, to po raz pierwszy zrobił to Tusk. Po raz pierwszy zrobił to Tusk. Niszcząc wszystkie zasady, którymi wycierali sobie, proszę Państwa, buzię przez osiem lat naszych rządów. Mówili, że chcą praworządności, wytarli sobie buzię i buty tą praworządnością. Chcieli państwo prawa, wytarli sobie buty tym państwem prawa. Chcieli niezawisłości sądów, proszę Państwa, wysyłają na sędziów, wysyłają na sędziów policję z bronią. Proszę Państwa, wszystko jest dokładnie na odwrót, jak miało być. Proszę Państwa, głównym, bo ciągle się pojawiają pytania, jaki jest główny program Donalda Tuska, jakie jest jego główne hasło, proszę Państwa, to jest jedno główne hasło. Zemsta, zemsta. On zamienił, proszę Państwa, on zamienił Polskę w państwo, które ma, które, które pała się żądzą zemsty. To jest jego jedyny cel. Podatki miały być niższe, są wyższe, życie miało być lepsze, jest gorsze, miała być praworządność, nie ma praworządności, ale jest zemsta. On zamienił państwo w jedną wielką komisję śledczą i już, proszę Państwa, są tego ofiary. Są już tego ofiary. Proszę Państwa, na przykład, na przykład to jest, to jest tak, że w Orlenie, proszę Państwa, Orlen, Orlen zamienili w, w jedną wielką komisję śledczą.
Proszę Państwa, przez to, że, to, że, że, że ten koncern wielki nie jest zarządzany, to siedem miliardów wypłynęło, nie ma. Nie ma. I jeden, jeden, proszę Państwa, z menadżerów, który był odpowiedzialny za to, już nie wytrzymał tych ciągłych śledztw, tej ciągłej nagonki i zmarł. To, to samo po tej nagonce szef jednej z fundacji też zmarł. Proszę Państwa, więc, więc konkludując, więc konkludując, chcę Państwu powiedzieć tak, że wracając do tego, od czego zacząłem to wystąpienie. Ja wierzę w to, proszę Państwa, ja wierzę w to, zwyciężymy. Ja wierzę w to, proszę Państwa, że jeżeli wyznajemy to, ma, wyznajemy to wielkie marzenie, to wielkie marzenie, jakim jest wolna, bezpieczna, praworządna Polska, która szanuje godność każdego człowieka, to wierzę, że jeżeli nie będziecie Państwo obojętni, jeżeli wszyscy Polacy obudzą w sobie tą prawdziwą polskość, bo to, co Tusk prezentuje, to nie ma nic wspólnego z Polską. Polska zawsze, prawdziwa Polska, zawsze z szacunkiem, zawsze z szacunkiem traktowała kobiety, z szacunkiem traktowała drugiego człowieka. Prawdziwa Polska to jest Polska, to jest Polska szlachetna, to jest Polska cnót, a nie tak jak Donald Tusk, który ubrał się w biało-czerwone serduszko i ogonem na mszę dzwoni, proszę Państwa. Więc Więc proszę Państwa, państwo, państwo reprezentujecie prawdziwą Polskę i tą prawdziwą Polskę trzeba obudzić w innych Polakach. I proszę Państwa, i niech sprawa księdza Michała będzie prawdziwym symbolem, prawdziwym symbolem wolnej, niepodległej i wkrótce wierzę, silnej, suwerennej i wolnej Polski.